W Galerii Wystaw Czasowych Muzeum w Bielsku-Białej otwarta została druga wystawa z cyklu Hodi Mihi Kras Tibi, czyli dziś mi, jutro tobie. Przez ponad dwa miesiące trzy sale muzealne przenosić będą odwiedzających do starożytnej Japonii i Chin. A to za sprawą eksponatów zgromadzonych przez pana Wacława Wacławika.
Drzeworytami zainteresowałem się już w szkole średniej. Zawsze inspirujące dla mnie były, były filmy, filmy Kurosawy, gdzie, gdzie można było obejrzeć samurajów w ich pięknych zbrojach. Więc pomyślałem, że to jest coś ciekawego. Zawsze chciałem się interesować rzeczami, którymi mniej ludzi się interesowało i stąd takie egzotyczne hobby.
Owocem pracy kolekcjonera jest około dwustu eksponatów, w skład których oprócz drzeworytów wchodzą na przykład lusterka, maski, a także pokaźna kolekcja brązów.
Ten brązik jest, jest ciekawy z tego względu, iż jest to, jest to przedmiot niezmiernej rzadkości. Brązy tak bogato inkrustowane i srebrem, i złoconą miedzią były zamawiane przez, przez nielicznych, bardzo bogatych ludzi w Chinach, więc, więc zachowało się ich do naszych czasów naprawdę niewiele. On w ogóle imituje starożytny brąz, jest utrzymany bardzo dokładnie, jeśli chodzi o, o konwencję kształtu i, i, i zdobień.
Jak przyznaje kustosz wystawy, pan Grzegorz Madej, takich kolekcji w Polsce jest niewiele, więc Bielsko-Biała powinno czuć się wyróżnione z tego powodu.
Kolekcje brązów dalekowschodnich no, tak, w tak dużym zespole wydaje mi się, że jeszcze nie były prezentowane. Wydaje mi się, że ta kolekcja zasługuje na miano jednej z ciekawszych i lepszych w tym przedziale na terenie naszego kraju, a na pewno jest jedyna tego rodzaju w naszym regionie.
Podczas wernisażu spotkaliśmy Janusza Waleckiego, który przez pięć lat mieszkał w Japonii i bardzo dobrze poznał zwyczaje oraz cechy tej ciekawej kultury.
Głównie przebywałem w Tokio, oczywiście zwiedziłem później wiele innych miejsc. E, przytłacza i odpycha trochę. E, architektoniczne Tokio e, jest na pierwszy rzut oka e, skupiskiem klocków betonowych, takich różnych. E, ludzie są hermetyczni, e, przemili, super grzeczni, mają zawsze uśmiech na twarzy, klient jest Bogiem, więc obsługa jest wspaniała, natomiast jest bardzo trudno do nich dotrzeć i to na początku szokuje i, i, i męczy trochę.
O ile do Japończyków trudno jest dotrzeć, tak do muzeum w Bielsku-Białej nie, więc serdecznie zapraszamy. Wystawa będzie czynna do początku września.